Przypakowana telewizja. Teraz za czterdzieści dziewięć złotych. Z internetem. Za złotówkę. Zamów.
Masz złotówkę, kupujesz prezent, pakujesz i patrz. Wywołałeś lawinę euforii i to tylko za złotówkę, dzięki Orange. Odpakuj, szalej na Facebooku i innych portalach społecznościowych z BlackBerry Curve dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia za złotówkę. Jupila! Radość zmienia się z Orange.
Synek?
Bo mówiłeś, że w Kauflandzie jakość jest najwyższa.
W Kauflandzie najwyższą jakość potwierdzają testy. Proszek do prania Rex dziesięć kilo za trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a kilogram pomarańczy za złoty dziewięćdziesiąt pięć. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Nawet największe umysły przyćmiewa czasem grypa i przeziębienie. Sięgnij po Holigrip i nie pozwól, by gorączka, ból głowy lub gardła przyćmiły ci umysł. Holigrip szybko usuwa objawy przeziębienia i grypy i pomaga zachować jasność umysłu.
Aha! To był lokaj.
Holigrip. Pokonaj przeziębienie, zachowaj jasność umysłu, a wieczorem weź Holigrip na noc i obudź się zdrów. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Graj za darmo online. Dołącz do czterdziestu milionów graczy. World of Tanks. Graj za darmo na czołgista kropka p l.
Szkoda nie szkodzi. W P Z U pełna i szybka likwidacja szkody przez internet. P Z U. Zapewniamy spokój.
Co rekomendują lekarze na ból gardła? Envil. Coraz częściej polecam go swoim pacjentom. Envil łagodzi podrażnienia i ból, powlekając gardło ochronną warstwą. Envil to specjalistyczny preparat dostępny bez recepty.
Envil. Zaufaj specjaliście.
Pyszne, świeże warzywa? Dla mnie nic prostszego. W Horteksie zbieramy je, gdy są najlepsze i zachowujemy ich smak, kolor i witaminy.
W procesie głębokiego i błyskawicznego mrożenia.
I to bez żadnych konserwantów, bo mrożenie to sama natura. Dlatego z warzywami Hortex zawsze możesz cieszyć się smakiem lata.
Znowu opowiadałeś o mrożonkach?
Hortex. Poczuj smak pasji.
Do każdego doładowania pięćdziesiąt procent ekstra.
Virgin Mobile jest w Polsce.
L G Smart to wygodne i lekkie okulary. L G Smart to łatwe przełączanie z dwa D na trzy D. L G Smart to dziecinnie prosta obsługa i filmy trzy D na życzenie. L G Smart to Cinema trzy D. A jak smart jest Twój telewizor trzy D?
Uszka do barszczu gotowe.
To ty, Reniu, lepisz uszka kopytkami?
Telewizor? Skąd ty?
A widzisz, Reniu, bo tu była taka y, butelka z czymś czerwonym.
Jak to była?
A w skupie dostałem złotówkę.
O, oddałeś do skupu. Barszczyku nie będzie.
Uszka do góry, Renia, za to co my tu mamy, no co?
W Orange wiemy, jak wywołać świąteczną radość prezentem od serca. Wybierz Funpack H D, a dostaniesz telewizor za złotówkę i dekoder z nagrywarką za darmo. Radość zmienia się z Orange.
Tani jak barszcz.
Jełpila?